Czy sztuczna inteligencja będzie przestrzegała RODO?
Na pewno. Nie ma co do tego wątpliwości. Sztuczna inteligencja będzie traktowana niemalże jak odrębny administrator danych. Ostatnio nawet tę kwestię poruszał prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, nasz miłościwie panujący obecnie, który powiedział w jednym z wywiadów, że kwestia ochrony danych osobowych jest elementem praw podstawowych, które są zapisane w akcie o sztucznej inteligencji. Na pewno kiedyś jeszcze do tego aktu wrócimy. Natomiast dalej prezes wskazywał, że ta ochrona wynika z charakteru działania algorytmów sztucznej inteligencji, które muszą między innymi być trenowane na danych. Akt o sztucznej inteligencji zapewnia o poszanowaniu prawa do ochrony danych osobowych, lecz rzeczywiste jego zagwarantowanie będzie dużym wyzwaniem dla organów ochrony danych osobowych, w tym dla prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Co ciekawe, jeszcze na stronie internetowej urzędu pojawiła się informacja, że UODO zajmuje się zagadnieniami sztucznej inteligencji w swojej praktyce, lecz również podejmuje działania mające na celu przygotowanie urzędu na przyszłe wyzwania związane z zastosowaniem sztucznej inteligencji. Dlatego organ nadzorczy, co zapowiedział prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, zamierza dzielić się swoim doświadczeniem, wiedzą i wsparciem eksperckim w przyszłych działaniach legislacyjnych w tym obszarze. Zatem możemy być przekonani, że prędzej czy później pojawi się jakiś poradnik, przewodnik, który zostanie opublikowany na stronie urzędu, do którego będziemy mieli oczywiście dostęp.
A czy algorytm będzie posiadał status administratora?
W mojej ocenie może dojść do takich sytuacji. Co prawda RODO w tej chwili, patrząc na brzmienie artykułu 4, punkt 1, definiuje: administrator oznacza osobę fizyczną lub prawną, organ publiczny, jednostkę lub inny podmiot, który samodzielnie lub wspólnie z innymi ustala cele i sposoby itd., itd. Czyli cały czas mamy pewnego rodzaju podmiotowość związaną z człowiekiem. No ale jeżeli mówimy, że administratorem danych też jest spółka prawa handlowego, czyli osoba prawna, to w tym momencie równie dobrze może być nim algorytm.
Tak.
Pamiętajmy o tym, że pewnego rodzaju tematy dotyczyły również praw autorskich, utworów, które są tworzone przez sztuczną inteligencję. I człowiek zaczyna się już nad tym zastanawiać, czy rzeczywiście autorem nie będzie sztuczna inteligencja, a jeżeli będzie autorem, to będzie również administratorem danych osobowych.
Mhm. Administratorem. Mhm.
Czy RODO w ogóle zabezpieczy nas przed sztuczną, będzie zabezpieczać przed sztuczną inteligencją?
Będzie na pewno, natomiast już w tej chwili nas zabezpiecza. Pamiętajmy o dwóch przepisach. Jeden mówi o profilowaniu i o tym, żeby nie podlegać profilowaniu albo o sprzeciwie wobec takiego profilowania, ale przede wszystkim pamiętajmy o artykule 22 ustęp 1 RODO, który mówi, że osoba, której dane dotyczą, ma prawo do tego, by nie podlegać decyzji, która opiera się wyłącznie na zautomatyzowanym przetwarzaniu, w tym profilowaniu, i wywołuje wobec tej osoby skutki prawne lub w podobny sposób istotnie na nią wpływa. Zatem można powiedzieć, że generalny zapis znajduje się. Ta zasada generalna oczywiście w RODO jest. Przepisy europejskie jak to przepisy europejskie. Zasada zasadą, od której są wyjątki. No i na dzień dzisiejszy mamy je trzy. Między innymi wyjątkami od sytuacji, w której możemy złożyć sprzeciw wobec takiego automatycznego decydowania jest, gdy decyzja jest niezbędna do zawarcia umowy lub jej wykonania. Po drugie, jeżeli jest to dozwolone prawem Unii lub prawem państwa członkowskiego. Zatem, jeżeli by taki akt o sztucznej inteligencji został dodatkowo wyposażony w jakieś akty wykonawcze, czy to będzie rozporządzenie Rady, czy to będzie dyrektywa znowu implementowana do prawodawstwa krajowego za pomocą ustawy, to może się okazać, że właśnie będzie to wyjątek, czyli RODO nie będzie musiało być wcale nowelizowane, bo okaże się, że będzie miał zastosowanie właśnie ten wyjątek. No i jeszcze jedna. Opiera się na wyraźnej zgodzie osoby, której dane dotyczą. Czyli ta decyzja może zostać jakby, czy sprzeciw może zostać uchylony poprzez naszą wyraźną zgodę, a coraz częściej wyrażamy zgody, akceptujemy różnego rodzaju regulaminy, nie zapoznając się z nimi, co mamy do czynienia na bieżąco, jeżeli chodzi o webinary organizowane przez nasze stowarzyszenie i zapisujące się osoby, które czego nie robią?
Tak. Nie czytają regulaminu.
W ogóle nie czytają. Ale to nic.
A w ogóle nie czytają, dokładnie.
My ich tak długo będziemy kochać, że aż oni nas pokochają.
<laughs> Pokochają. Idziemy na kawę.
Idziemy na kawę.